Dzień dobry, jestem amatorem mechanikiem. Czasami sobie grzebię przy swoich samochodach. Troszkę. No i cieszy mnie, że udaje mi się coś tam samemu naprawić. Dzisiaj Wam pokażę, jak będę wymieniał skraplacz klimatyzacji w Peugeocie 307, rocznik 2004. Sprawa naprawdę nie jest ciężka, gdyż wymaga około 2 godzin maksymalnie pracy na spokojnie, plus paru prostych narzędzi, no i oczywiście nowej chłodnicy klimatyzacji, tak zwanego skraplacza, płynu chłodniczego. To już jest koniec. No i oczywiście lewarka jakiegoś dobrego, a najlepiej żaby, dzięki której można delikatnie podnieść samochód i dostać się pod spód chłodnicy. Tak jak widzicie, z przodu samochodu mieszczą się dwie chłodnice. Ta chłodnica to jest chłodnica wody. Przed nią powinna znajdować się chłodnica klimatyzacji, którą wcześniej kilka dni wcześniej wymontowałem i okazało się, że jest nieszczelna. Nieszczelność chłodnicy poznałem po tym, że po wcześniejszym nabiciu klimatyzacji, włącznie z kontrastem, to jest takim płynem, który jest zabarwiony na zielono, po kilku dniach uciekła mi cały czynnik, a po zdemontowaniu znalazłem dużą zieloną plamę na środku chłodnicy, w miejscu, gdzie prawdopodobnie delikatnie dotknął go radiator w trakcie jakiejś kolizji, możliwe, znaczy prawdopodobnie jakiejś kolizji parkingowej. Nie da się tego naprawić, nie da się tego zespawać, nie ma sensu. Można taką chłodnicę kupić używaną w granicach 50-100 zł, czego nie proponuję, bo to zawsze jest jakieś ryzyko kupienia ponownie zużytej, starej chłodnicy, która znowu za chwilę spuchnie i się rozszczelni. Dlatego wybrałem opcję kupienia za 200 zł chłodnicy podobno polskiego producenta od faceta z Allegro, którego sklep mieści się w Kobyłce pod Warszawą, za 200 zł. Zamówiłem w środę, w czwartek już taką chłodniczkę dostałem.
Kurierem wygląda wszystko ładnie. Tak samo wszystkie mocowania wyglądają na podobne. Mam nadzieję, że po zamontowaniu na samochodzie nie będzie z tym problemu. Także biorę się powolutku do pracy. Wspomnę jeszcze o jednej rzeczy, że w trakcie demontażu chłodnicy klimatyzacji parę dni temu zostały odłączone dwa przewody, które doprowadzały czynnik chłodniczy do klimatyzacji. Oczywiście zostały zabezpieczone folią i taśmą klejącą przed ewentualnymi zanieczyszczeniami. Także te parę dni mogłem sobie spokojnie pojeździć z taką rozszczelnioną klimą. Oczywiście to będzie trzeba zdemontować i potem dokręcić. Na początku największy problem, jaki może nas napotkać, ale nie ma co się zrażać, to jest odkręcenie tych dwóch gumowych mocowań, jedno i drugie, które trzymają chłodnicę od górnej strony, chłodnicę wody. Aby odkręcić te gumowe mocowania, należy dostać się do śrub tutaj schowanych pod osłonką atrapy. Przyznam się, że na początku chciałem odkręcić cały zderzak, ale odpuściłem sobie. Ale po zdemontowaniu czterech takich tutaj spinek, które są z przodu samochodu, z przodu tej atrapy, możemy odgiąć na tyle tą osłonę atrapy, że dostaniemy się tam do śrub zamontowanych zgodnie z kierunkiem jazdy samochodu. Śrub, który odkręcimy takim torksem, bodajże rozmiar 17. Z pewnością będzie to troszkę wymagało precyzji zegarmistrzowskiej, ale da radę. Próbuję. Zdemontowałem już spinki, także jak widać już można delikatnie to odgiąć, ale jeszcze nie za bardzo, bo zapomniałem odkręcić tutaj takich śrub od zderzaka jednej i drugiej. Także są to torksy, ten sam rozmiar co do mocowań chłodnicy, bodajże 17. Także tak jak mówiłem, udało mi się w końcu zluzować mocowanie atrapy. Można ją teraz odgiąć. No i taką grzechotką wciskamy się tam w tą śrubę. Czuję, że zaskoczyła. No i odkręcamy. Potem jeszcze będę musiał poradzić ze śrubokrętem. Idzie, idzie. Mocowanie gumy już odchodzi. Znając życie, zaraz śruba mi spadnie na trawę. Także najlepiej takie coś robić w garażu, gdzie opadnięte śruby można łatwo znaleźć.
Proszę, jest to takie mocowanie. Z tej strony jest przykręcone śrubą, a tutaj gumowa taka osłonka trzyma ten króciec chłodnicy. Po zdemontowaniu tych gum właściwie można tą chłodnicę do góry wyciągnąć. Mocowania chłodnicy wody zostały zdemontowane. Chłodnica właściwie w tym momencie już powinna wychodzić, gdyby nie to, że utrzymuje jeszcze ją w tej pozycji, utrzymują jeszcze w tej pozycji rury doprowadzające do wody. Pierwsza rura, druga rura tutaj jest na dole, trzecia rura, nie wiem, czy to będzie widać, wychodzi z boku na samym dole, też ją trzeba zdemontować. Wszystkie są zamocowane za pomocą takich właśnie tutaj obejm, które zdejmuje się szybcami. I czwarta rzecz, taka prościutka, to jest wężyk od zbiorniczka wyrównawczego, który demontuje się w sposób bardzo skomplikowany, a mianowicie podnosi się plastikowy ciach, takie ciach-ciach do góry i wysuwa się w kierunku błotnika pasażera ten przewód. No ja jedną ręką tego nie zrobię, a może zrobię, już mi wycieka. Aha, no jeszcze jedna rzecz, muszę teraz się wziąć za spuszczenie płynu. Spuszczenie płynu można wykonać trzema metodami. Albo tą boczną rurą, nie warto, albo tą, ale mocno chlapie, albo tam z boku jest taki pikuś gdzieś, teraz tego nie widzę. Po prostu taki mały kranik jest, który się odkręca i spokojnie, ładnie do miski można sobie nalać. Ja teraz podlewaruję samochód i postaram się właśnie zademonstrować ten zaworek spustowy. Dobra, samochód sobie już podniosłem. Z prawej strony sobie wymyśliłem tym razem. Ostatnio miałem z lewej i nie było idealnie. Spróbuję z prawej, może będzie mi jakoś lepiej to szło. Jak widzicie, mam tutaj trzy zabezpieczenia. Po prostu jest ten cykor. Jakby chińska żaba nie wytrzymała, albo chińska kobyłka nie wytrzymała, to mam nadzieję, że wytrzymają polskie bloczki i cegły. Nie chciałbym tutaj się skonać pod samochodem. No co? No to szukam teraz jakiejś miski do płynu i będę spuszczać płyn. No dobra, jestem pod samochodem. Nie ma niestety ostrości, gdyż kamera z takiej bliskiej odległości za bardzo mi nie chwyta.
I są, tak jak mówiłem, tu na dole dwie rury. Jedna rura mocowana, tak jak wcześniej mówiłem, na taką obejmę, którą za chwilę ścisnę i ją zdejmę w kierunku kabiny samochodu. Druga rura odchodząca tutaj w tym miejscu, też ją tutaj ścisnę i ją wyprowadzę w tą stronę w kierunku błotnika. Wcześniej przesmarowałem sobie te króćce smarem silikonowym, żeby łatwiej mi schodziły. I na końcu, nie wiem, czy to będzie widoczne, tutaj jest taki kureczek. Tym kureczkiem spuszczę sobie płyn, a potem zdemontuję tą rurę, tą rurę, rurę u góry i chłodnica powinna mi elegancko do góry wyjść. Także tego już nagrywać nie będę, bo nie mam takiej możliwości. Nara. No w trakcie wyszło tutaj demontażu, że jednak ten kureczek na końcu nie jest zaworkiem czy jakimś kranikiem odpływowym, tylko chyba to jest jakiś odpowietrznik. Także jednak trzeba użyć tego typu szczypiec, ścisnąć tą obejmę, odsunąć ją na poza no jakieś 7-8 cm poza tą strefę, pod którą jest króciec. No i oczywiście ją odkręcić delikatnie. Tak jak mówiłem, wcześniej miałem przesmarowane, także schodzi pięknie. No już mam płyn, który mi poszedł. No dobra, to na tyle. Dobra, dolne rury elegancko się udało odczepić. Oczywiście za pierwszym razem, jak będziesz próbować, będzie ciężej. No trzeba troszkę powalczyć, troszkę śrubokrętem sobie jakimś podważyć. No i metodą prób i błędów jakoś ich ściągnąć. Za drugim razem z pewnością dużo łatwiej schodzą. Mi to zajęło w tej chwili 2 minutki. Teraz zostają dwa górne przewody. Pierwszy już miał zdjętą spinkę, także jest odhaczony. Drugi to jest przewód górny, który dochodzi do termostatu. Ja próbowałem walczyć tutaj z zdjęciem tej opaski, potem tej gumy. Ciężko mi szło. Tu też nie mam za dużo miejsca, także pójdę trochę na skróty. Odkręcę po prostu obejmę termostatu. To jest jedna śruba i druga. Przy okazji można termostat sobie sprawdzić, ewentualnie wymienić. Cała operacja powinna zająć nie dłużej jak 5 minut. No i po odkręceniu śrub następuje demontaż tej rury. Tu jakaś uszczelka mi została. Muszę ją wziąć, żeby potem zamontować z powrotem. I dostaliśmy się do termostatu. Można sobie go przejrzeć. Mniej więcej, czy jest zabrudzony. Ja tutaj nic nie widzę dziwnego. Także robić z nim nic nie będę. No a na przyszłość wiem, jak go wymienić. Gdybym zauważył, że coś jest nie halo z temperaturą cieczy, to odkręcenie i wymiana tego następne, tak jak mówiłem, 5-10 minut. Nawet w warunkach polowych na drodze.
No dobra, w takim razie chłodnica w tym momencie jest już podkręcana od silnika. Chłodnica wody oczywiście jest podkręcana od silnika i zdemontowane są mocowania. Teraz niestety nie będę mógł tego kręcić, bo będę miał ręce zajęte. Trzeba ją po prostu do góry unieść, gdyż ona na dole zamontowana jest na wpust. Tam od dołu już nic tam jej nie trzyma. Także delikatnymi ruchami, nie na siłę, tylko raczej takimi okrężnymi coś tego. A, już nawet widzę, że idzie ta chłodnica. No ale trzeba to robić ostrożnie, żeby sobie radiatora nie uszkodzić, także jednak odłożę kamerę. Dobra, chłodnica zdemontowana, tak wygląda po zdemontowaniu. To jest to górna rura, dolny króciec od rury, boczny króciec, z którego też trzeba było rurkę zdjąć, odpowietrznik, a myślałem, że jest to zawór spustowy jakiś. No i króciec do zbiornika wyrównawczego. Chłodnica wygląda ok, wcześniej tylko widziałem jakieś takie zaczątek rdzy na dole, także przemalowałem jakąś farbą antykorozyjną Proforma. Myślę, że chłodnica jeszcze posłuży. Zresztą patrząc na firmę, jest to number one na rynku. Nie ma sensu je wymieniać. Oczywiście, jeżeli ktoś ma uszkodzoną taką chłodnicę, może kupić sobie na Allegro za 50 zł i w ten sam sposób ją zdemontować. Zabawa jest naprawdę prosta. Dobra, a jak wygląda teraz komora silnika bez chłodnic? W ten oto sposób. Na dole widzimy otwory montażowe do króćców. To są dwa otwory, w które będą wchodziły króćce od chłodnicy wody. W te dwa otwory natomiast będą wchodziły króćce od skraplacza. Skraplacz jest zamocowany tylko na te króćce, a potem dociśnięty przez chłodnicę wody. Także w tym momencie wystarczy rozpakować nową chłodniczkę, wsadzić ją od góry, dokręcić te dwa przewody, jeden i drugi z boku. Oczywiście wszystko pójdzie delikatnie na jakiś smar silikonowy. No i jazda. Proszę, oto piękna nowa chłodniczka. Tak jak mówiłem, zamiennik niemarkowy. Mam nadzieję, że posłuży mi. Jest to samochód 11-letni, także nie wymagam od tego, aby dłużej mi posłużyło jak 2-4 lata. Prawdopodobnie tak długo tym samochodem nie pojeżdżę. Tu z boku są te mocowania. Widzę, że są jakieś zaślepki zamontowane. Także je zdemontuję. No i co? Wystarczy tylko te dolne króćce umieścić w tych otworach, które wcześniej demonstrowałem.
I to na tyle. Jadę. No dobra. Oczyściłem z zabezpieczenia troszeczkę, które miałem wcześniej zamontowane na końcówkach klimatyzacji. Miałem zamontowaną folię, oczyściłem to z tej folii. I mam już eleganckie końcówki, czyściutkie do wprowadzenia do chłodnicy. Teraz tylko delikatnie sobie spryskam takim olejem silikonowym. Kupiłem go bodajże w Lidlu za 9 zł. Tak, żeby mi po prostu te gumy delikatnie przesmarowało i jakby je odbudowało ich elastyczność. O te gumy, o te uszczelki mi chodzi. O te uszczelki mi chodzi. Gdyby te uszczelki były nieszczelne, to niestety cały czynnik klimatyzacji ucieknie. Ja wcześniej, tak jak mówiłem, miałem nabitą klimatyzację z kontrastem, także tutaj przy tych wejściach nie było żadnej zielonej wydzieliny, także jestem przekonany, że one są ok. No i tak widać, że wizualnie też wyglądają w miarę. Nic z nimi robić nie będę. Ale jakby było jakieś podejrzenie, to warto tam zainwestować te paręnaście groszy i sobie te uszczelki znaleźć i wymienić na nowe. No, a tak wyglądają wyjścia z chłodnicy. Jedno dolne i górne po zdemontowaniu zaślepek. W trakcie demontażu zaślepek było słychać wydzielający się gaz, także chłodnica wydaje się być szczelna, skoro przez tam kilka tygodni, kilka miesięcy magazynowych ten gaz jeszcze tam był. Teraz zamontuję ją na swoje miejsce w samochodzie, po czym włożę przewody do środka i skręcę taką śrubą dziesiątką z chłodnicą. No i pojawił się problem podczas montażu tej chłodniczki, a mianowicie jest 2 cm w tą stronę, w stronę błotnika kierowcy, szersza, przez co ten plastikowa obudowa chłodnicy nie pozwala mi ją wcisnąć. Można byłoby jechać, szukać takiej chłodnicy, ale mi się nie chce. Także wezmę po prostu, jeżeli mi się oczywiście to uda, odłamię tą plastikową obudowę tutaj z boku, także mógł tą chłodnicę przesunąć w tą stronę i umieścić je w swoje miejsca montażowe. No niestety jest to jakaś tam prowizorka, ale na prowizorce zawsze można daleko zajechać. Na szybkości stworzyłem takie urządzonko, znowu prowizoryczne, zakończone gumową taśmą, którą będę sobie obcinał ten fragment plastiku, który mi przeszkadza w zamontowaniu chłodniczki. Jak na razie idzie całkiem dobrze.
Także mam nadzieję, że no nawet po 10 minutach pocenia się jakoś tam dojadę do samego dołu i ta bariera, ta przeszkoda zostanie usunięta. No dobra, po półgodzinnej walce z tą plastikową osłonką udało mi się nie tyle ją przeciąć, co po prostu ją kombinerkami podłamywać to, co mi przeszkadzało w zamontowaniu. Wydaje mi się, że już jest dobrze, że już więcej kombinować nie muszę. Nie wygląda tam to pięknie oczywiście, ale to nie chodzi o to, aby pięknie wyglądało, tylko żeby to jeździło. Dlatego po zamontowaniu chłodnicy nie powinno być to w ogóle dla nikogo widoczne. Chłodnicę już umieściłem króćcami w swoich otworach montażowych w obudowie chłodnicy. No i jak widać, po zamontowaniu oczywiście gumek ze starej chłodnicy. Takie same gumki są na dole, oczywiście. W takie gumki wchodzą te króćce, a potem one wchodzą w obudowę chłodnicy. Jak widać, już elegancko się mieści, wchodzi w swoje otwory montażowe i tak naprawdę to, jak mówiłem, przykręcamy teraz te przewody, a potem chłodnica wody. No, następna niespodzianka wynikła i myślę, że uda się to rozwiązać, a mianowicie dostarczone przez producenta z chłodnicy wkręty, które mają dokręcić mocowanie do chłodnicy, są za krótkie. Gdyby były dłuższe, by nie było problemu, można byłoby tym dokręcić. Dlatego wpadłem na pomysł, że ze starej chłodnicy, w której jest coś takiego zamontowane na końcu, nie wiem jak to nazwać, chyba śruba o dwóch gwintach, która wchodzi w chłodnicę, ją wykręcę, postaram się ją zamontować do nowej chłodniczki i potem nakrętką, tak jak było w oryginale, docisnąć obejmę przewodu. Potrzeba do tego, do zdemontowania tego takie coś, taką gwiazdeczkę. Dobra, to walczę. No dobra, przemontowałem te śruby. Poszło w miarę sprawnie, są zamontowane. Chłodniczkę znowu umieszczę w swoich otworach montażowych. Wcisnę przewody, a potem dokręcę zwykłą nakrętką dziesiątką. Oczywiście wszystko z wyczuciem, a wcześniej smarując śrubki jakimś smarem na przyszłość. No, chłodnica klimatyzacji została zamontowana. Połączona została z przewodami. Także teraz zostaje tylko zamontowanie chłodnicy wody.
Temat jest znany już z początku filmu, także już tego nie będę opisywać. Potem nastąpi zalanie tylko nowym płynem chłodniczym, tak dla siebie. Ewentualnie można użyć stary płyn chłodniczy, no i odpowietrzenie układu. Następnie trzeba udać się na stację, gdzie nabijają klimatyzację, nabić klimę, przy okazji sprawdzić, czy wszystko jest szczelne, ale powinno być. W 90% usterki klimatyzacji to są właśnie uszkodzone skraplacze klimatyzacji, chłodnica ze starości albo z jakichś uszkodzeń mechanicznych. No, chłodnice zostały zamontowane. Czas tej całej operacji dzisiaj przez te jakieś tam przeszkody wyniósł 3 godziny. Myślałem, że będzie szybciej. Po zmontowaniu oczywiście został układ chłodniczy zalany nowym płynem, który jest mieszalny z każdego rodzaju innym płynem, także tu nie ma jakiegoś niebezpieczeństwa, że kupi się zły płyn. Polega to na wlaniu do tego zbiorniczka maksymalnej ilości płynu, po czym włączeniu silnika i pozostawieniu do nagrzania. Silnik musi się nagrzać do maksymalnej temperatury, kiedy załączy się termostat i puści wodę gorącą na chłodnicę. Żeby jeszcze dobrze odpowietrzyć, tutaj, to jest ważna sprawa. Ogrzewanie musi być otwarte na maksa, czyli musi dostawać się płyn do nagrzewnicy, no tej, co tam, chłodniczki nagrzewnicy. Także zostawiam samochód, niech se pochodzi, otworzy się termostat, uruchomią się wszystkie płyny, powolutku się sam samochodzik odpowietrzy. Oczywiście potem trzeba przejechać jeszcze 50, no nie wiem, 50-100 km, sprawdzać w zbiorniczku poziom płynu i na bieżąco uzupełniać, aby się mieścił pomiędzy minimum a maksimum. Na razie to wszystko. No, przyszedł miły pan, podłączył mi kabelki pod klimatyzację. Jeden wpompowuje, drugi wypompowuje. Żadna filozofia. Jest tu maszyna z butlą, z czynnikiem, do tego komputer, który wszystkim się zajmuje. Jest to czynność totalnie bezobsługowa. Także muszę poczekać jakieś 10-15 minut i wtedy wszystko się okaże. Układ już nabity, klimatyzacja działa. Tak jak widać, mam załączoną lampkę. Silnik działa, dostałem elegancki wydruk z komputera z różnymi dziwnymi danymi. No widzę, że Że został układ oczyszczony, nic tam w nim nie było. Potem była faza próżni, faza napełniania, 600 gram czynnika został napełniony, plus jeszcze olej, tak zwany kontrast. No i jak działa klimatyzacja? Nie mam profesjonalnego jakiegoś termometru, tylko taki zwykły domowy. I jeśli tutaj dobrze widać, to u mnie temperatura w tej chwili wynosi po paru minutach działania 3 stopnie z nawiewu, czyli szaleje. Także prace powiodły się, skraplacz zamontowany, układ wodny zamontowany z powrotem, wszystko jest szczelne, klimatyzacja działa, elektronika działa. Koszt naprawy 300 zł. Czas dwa razy po 2-3 godziny, ale chyba warto. To na razie.